Dzisiaj zapraszamy Was na przepyszne
Meatballsy w sosie pomidorowym.
Cebulę kroimy w drobną kostkę.
A czosnek ścieramy na takiej oto tarce. Rozgrzewamy woka i wlewamy odrobinę oliwy. Cebulę bierzemy, wrzucamy do woka.
Do cebuli dodajemy czosnek.
Gdy cebula i czosnek lekko się zeszklą, dodajemy pasaty.
A następnie doprawiamy solą oraz pieprzem.
Nie zapominając o szczypcie cukru.
Bułkę namaczamy w mleku.
Najlepiej ją najpierw porwać, zalać mlekiem i odczekać, aż wciągnie płyn.
Do zmielonej wołowiny dodajemy parmezan,
Namoczoną bułkę w mleku
oregano
i za chwilę posiekam szybciutko natkę pietruszki.
Do całości oczywiście dodajemy 2 jajka
I prawie byśmy zapomnieli, trzeba dać chili, <laughs> pieprz i sól.
i sól.
Więcej soli.
Całość wyrabiamy.
Pięknie.
Gdy masę mamy wyrobioną, kulamy małe meatballsy.
Jak małe?
Takie odpowiednie.
Takie będą dobre?
Idealne.
Ty masz większego.
Tak ukulane meatballsy wrzucamy do naszego sosu.
<laughs> Gdy meatballsy się duszą, gotujemy fettuccine. Do pulpetów
Dodajemy ugotowany makaron fettuccine.
albo spaghetti, jak nie macie fettuccine. I warto dodać do tego z 2-3 łyżki wody, w której gotował się makaron. Mieszamy. Będziemy za chwilę wykładali na specjalny makaronowy talerz. Możemy dołożyć jeszcze trochę sosu. Janek, lecisz,
Posypać odrobiną parmezanu.
ale tak, to jest po włosku, nie po polsku, bo po polsku to by było dużo. Ideolo.
No i nie może zabraknąć bazylki. Zapraszamy i życzymy smacznego.
Nie.